Cześć, cześć, MaksOn z tej strony i witam was w kolejnym odcinku, drodzy widzowie, gdzie dzisiaj będziemy sobie reagować na jedno z najbardziej popularnych animacji k- na YouTubie, czyli Obłędny Cyfrowy Cyrk. Jednak nie będziemy reagować ani na odcinek pilotażowy, ani na drugi odcinek. Będziemy otóż rea- Będę otóż robił reakcję na trzeci odcinek, a jeżeli nie rozumiecie, o co biega, to ja już wam tłumaczę. Nie przechwalałem się tym bardzo, ale ja y, lubiłem, lubię oglądać Obłędny Cyfrowy Cyrk. Nie powiedziałem lubiłem, bo ja nadal lubię. No i nie przechwalałem się tym za bardzo. Dlatego dzisiaj chciałem wam powiedzieć, że no po prostu, że to mnie interesuje, bo, bo taka popularna animacja słyszałem, więc, więc ciekawość ze mną wygrała i postanowiłem to obejrzeć. Obecnie filmik liczy ponad trzysta milionów wyświetleń oraz sześć przecinek dwa milionów lajków. Obłędny Cyfrowy Cyrk to surrealistyczna czarna komedia, tu jest napisane, o uroczych kreskówkowych postaciach, które nienawidzą swojego cyfrowego życia i chcą z niego wyjść. Namiot, namiot i uśmieszek z jęzorem. Nie wiem, po co to czytam. Ale jeszcze jest info, bo mogliście chyba podejrzewać, że ja będę to nagrywał. Nawet na swój kanał wstawiłem posta, na którym było, na którym było napisane o Kingerze, który chciał, żebyście wy napisali w komentarzu, co chcecie, żeby on powiedział. No i gdzieniegdzie będą się pojawiać takie ścinki, yy, takie przerwy jakby, w którym pojawia się Kinger i od jakiegoś czasu mówi coś śmiesznego. Niezależnie od tego, jaki to będzie filmik. W każdym razie mam też ogromnego newsa, ponieważ Obłędny Cyfrowy Cyrk trafił też na Netflixa. I minął zaledwie weekend, a już on trafił na top dziesięć, na listę top dziesięć. Bo zdobył ponad trzy przecinek cztery miliona widzów na Netflixie, którzy go oglądali. Dlatego będziemy sobie reagować na Netflixie, bo na YouTubie za dużo mi się wyświetla reklam i boję się, że za, że za dużo pojawi się ścinek. No to zaczynamy. Jest dobrze.
Dłużej to już nie dam rady.
Co?
Da dasz. Tutaj nie da się umrzeć od niedoboru tlenu, pamiętasz?
Ale wciąż czuję, jakbym umierała.
A.
Po prostu o tym nie myśl.
Lub wyhoduj jaja. Chcę zobaczyć, co twoje ciałko jest w stanie zrobić.
Hej, daj jej spokój.
O, daj jej spokój, to ty.
Okej. No to wio.
Co ona w ogóle robi? No, wstrzymuje tlen.
Dobra, wkraczamy w niebieski.
Niebieski. Niebieski twarz. Niebieska twarz.
Hej, to coś nowego.
O, a jej się kolor twarzy zmienia podczas gdy wstrzymuje oddech.
Teraz mamy czerwony,
O, pomarańcz.
Ciekawe, ciekawe.
żółty.
Mhm.
Zieleń?
Wow, patrzcie! Teraz jest niebieska!
Niebieska już była.
Już wcześniej była niebieska. No, no tak, Zooble ma rację.
A, chyba kolorki zmieniają się szybciej.
Czemu tylko ja to robię? Czemu nie któreś z was?
No bo każdy z nas ma inny efekt. Na przykład Kinger się świeci, Ragacie włosy stają dęba, maska Gangle się kręci, a Zooble zamienia się w prostaka.
Racja. Uuu, nie wiedziałem o tym. Mhm.
Kończyny mi się... Pie... się.
A co z tobą?
On nie chce nam pokazać, bo to zwykły tchórz.
Wow, ej, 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 ale, ale bez takich.
Przecież fajniej jest mieć tajemnicę. A co wy, widzowie, myślicie, że to jest?
Możesz przestać tak robić?
No właśnie. On się teraz zachowuje, jakby faktycznie do mnie albo do któregoś z was mówił. Przejdźmy po prostu dalej.
Czemu stoicie jak te widły w gnoju, skoro czeka na was kolejna przygoda?
Serio.
Dzisiejsza przygoda to Misterium Majętności Mindenhall!
Uuu.
Tak jest.
Aha, okej. To chyba tak brzmi tytuł, bo poprzedni odcinek miał tytuł Słodka sprawa syropu. I to jest... Było jeszcze raz? Bo ja nie pamiętam kompletnie, jak, jak to było?
Możesz przestać tak robić?
Czemu stoicie jak te widły w gnoju, skoro czeka na was kolejna przygoda? Dzisiejsza przygoda to Misterium Majętności Mindenhall! Tak jest, ta wielka, straszna chata jest podobno pełna zjawisk paranormalnych, aż po same krzywe brzegi!
Misterium Majętności Mindenhall. A, to tak, okej, okej.
To właśnie wy macie rozwiązać zawiłe zagadki i schwytać wszelakie mary i koszmary tego domu!
Miejmy nadzieję, że potem będę spał, bo, bo nie wiem, czy to faktycznie będzie straszne, czy raczej nie.
I po raz pierwszy w serii można... Gdzie Zooble?
O, o, to...
Ta przygoda jest mega klawa i do, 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 dojrzała, tak jak ono.
Aha, okej. Co?
Co?
No właśnie, co? Co? Co tam Bąbel mówił?
Ta przygoda jest mega klawa i do, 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 dojrzała, tak jak ono.
Czekaj, bo ja... Bo... Chwila, bo ja nie, nie dosłyszałem. Jak to było? On coś powiedział od tyłu. Ciekaw jestem, co takiego.
No dobra, kontynuujmy po prostu.
Co?
Kontynuujmy.
Ale N P C nie staną się nagle samoświadome, prawda?
Czy ja wiem? Ja to nie rządzę! Chociaż nie, czekaj! <laughs> Tak czy siak, zapraszam was do portalu.
No faktycznie.
Pora na przygodę!
Ciekaw jestem. No zawsze w pamięci. Więc to jest ta posiadłość. Ciekaw jestem, czy N P C ich nie spróbują zabić.
O, całkiem tu strasznie.
I czy w, i czy w ogóle da się zabić ich.
Ciekawe, czy Caine przygotował dla nas jakieś straszaki.
I czy w ogóle oni potrafią zginąć.
Mam nadzieję, że ta przygoda nie stanie się kolejnym koszmarem. Nie jestem fanką horrorów i nie za dobrze reaguję na jumpscary, więc wiesz...
Ha! No weź, to nawet nie było straszne. Co, odkurzacza może też się boisz?
No faktycznie.
Hej, bądź trochę milszy. Ostatnio sporo przeszła.
Odkurzacza? Jak można się bać odkurzacza?
No nie tylko ona. Co, Gangle?
Chyba że jest się psem.
Wy też to słyszycie?
No, no też usłyszałem.
Hej, jestem Duszek!
Co?
Duszek.
I będę waszym przewodnikiem!
Ha.
Czemu one nie wracają?
Haha! Oj, pamiętam moje pierwsze zaoczne.
Teraz, teraz to wygląda trochę creepy.
Ale nie wiem, czemu nie wracają. Ja tak nie miałem.
Zanim na przygodę pójdziecie, musicie wybrać drzwi, przez które przejdziecie.
Słucham.
Drzwi po lewej są normalne.
Peggy, wow! Dla całej rodziny!
Drzwi po prawej kują sceny koszmarne.
Drzwi po prawej.
Peggy, a, tylko dla dojrzałych zubli.
Tylko dla dojrzałych zubów.
Zdecydujcie
Jax!
Co? Nie mieliśmy złapać wszystkich duchów?
Ten duszek mu porozumiewał się trochę jak ten e, Elmer z zwariowanych melodii, czy jakoś tak.
Eee, które drzwi wybieramy?
Hmm, nie wiem. Spróbujmy tak.
Ej no! Znowu będzie płakać.
Nie bój się, Gangle, ja się tym zajmę!
Chwila. To w końcu drzwi po lewej czy drzwi po prawej są poprawne, co?
Więc te są straszne.
No tak.
Zubul, hono tu! Chcę tylko pogadać.
O, no tak, bo Zubl przecież została.
Hmm. O, już wiem.
Mo- nie możesz po prostu ją przywołać?
Co do... A, mogłeś tak robić przez cały czas?
A, no tak.
Zubul, ja, ja tylko chcę się dowiedzieć, czemu unikasz moich wszystkich przewspaniałych przygód. Możesz naprawdę zranić uczucia Bąbla.
No tak, bo przecież, bo przecież w poprzednim odcinku też nie wzięła udziału w tej poprzedniej przygodzie.
Ech, uczucia bąbla?
Ja, dość o uczuciach Bąbla. Powiedz, jak ty się czujesz.
Ja...
Więc, co tam masz w główce, Zubul?
Terapia.
Ja...
W główce mam klocki.
Wolę nie.
<laughs> Przezabawne! Co dalej?
Nie, ja już... Już ci mówiłam, z czym mam problem. Ty po prostu nie pamiętasz, bo... Ech, już nieważne.
Nie pamiętasz, bo...
Mój mózg jest jak wścibska babcia na balkonie. Nic nie umknie tym patrzałkom. Więc co mogę zrobić, by me przygody były atrakcyjne dla ciebie?
Nie pamiętasz, bo jesteś głupim A I.
Widzisz? Dokładnie o tym mówię. Mówisz tylko o swoich przygodach. Tutaj nie chodzi o przygody, tylko o coś, no... Ach, zapomnij.
O coś... O coś... O coś co?
Pewnie nawet mnie nie słuchasz.
Zobul, ta pszczółka wygląda prawie jak Maja!
O coś co, bo... No tak, bo, bo nie słucha.
E, gdzie...
No dobra, czyli Pomni i Kinger przeszli przez portal.
Gdzie jesteśmy?
O. I to jakieś straszne kukły.
O, to...
No.
Nie.
Lepiej... No faktycznie, wygląda to strasznie. Zwłaszcza ten łeb. Czy cokolwiek to jest.
Ciekawe, co to za stwór.
Nazywam się Baron Theodor Mildenhall. Interesowałem się łowiectwem, od kiedy tylko pamiętam.
Baron Theodor Mildenhall.
Niektórzy mówili, że z czasem zmieniło się to w moją obsesję.
Kaseta jakaś.
Kreaturę, którą przed sobą widzicie, tropiłem już od lat. Ni to człowiek, ni to zwierzę.
A co?
Coś bezbożnego, wcielenie zła. Wziąłem na siebie brzemię spędzenia każdego mego oddechu na obronie mojej rodziny od tego pomiotu, mając nadzieję, że kiedy w końcu go zabiję, będę wolny od tego uczucia, tego wrażenia wszechogarniającej grozy.
Zombie? Potwór? Wampir? Co to jest? Trochę, trochę mam ciary, jak to oglądam, ale...
Byłem w błędzie.
Ale dobra, może później będzie trochę mniej strasznie.
Wiesz co? Chyba zaczynam myśleć.
To znaczy żartowałem z tymi ciarami. Chyba zaczynam...
A co powiesz na szukanie drogi na górę?
Chyba zaczynam myśleć...
Tam do reszty?
A. On nic nie myśli.
Okej, wręcz przepięknie. Kocham te przygody.
Zero wyjścia.
Moglibyśmy tym T G S-em pojechać w górę.
Windą. Taka winda, która e, daje posiłki.
Zamknięte, zamknięte! Oczywiście, że zamknięte. Wiadomo, że zamknięte!
Może trzeba klucz wziąć? Nie wiem. Zaginęli.
Wtorek, czwartego grudnia. Pomimo tego, że parokrotnie postrzeliłem kreaturę w jej narządy i odciąłem jej głowę, by górowała na mej ścianie, to był dopiero początek moich problemów.
Kolejna kaseta.
Spuściłem swój wzrok z truchła na coś w pobliżu minuty, a gdy tylko zwróciłem się z powrotem do ciała, już go tam nie było.
Dla młodszych widzów lepiej, żebyście tego nie oglądali, bo to, bo to ten odcinek na specjał e, halloweenowy.
Pomiot dalej żył. Wróci, aby odzyskać to, co mu odebrałem.
Wiecie zresztą, o co mówię.
Jeśli ktokolwiek tego słucha, mam jedną prośbę. Nie spuszczajcie wzroku z głowy.
Słucham jaką?
To przestroga.
Wow, gość ma nieco kłopotliwe wyczucie czasu.
Ciekaw jestem, dlaczego nie, nie trzeba. Nie wolno.
Znalazłam!
O, o! Światła zgasły.
A to jest nieco kłopotliwa ciemność.
I teraz oczy są w dwa D.
Co to jest? Czy to ty?
Nie. A, czekaj, masz na myśli, że cię teraz dotykam. Tak, to ja. To twoja ręka?
To moje oko.
Ta, ale które oko?
Ja... Czy to serio ma... Możesz nie tykać mojego oka?
Kinger jest...
O, tak, sorki.
Bo wiecie, Kinger jest taki stary, że kompletnie głupi.
Co, co się stało?
Przypomniał mi się bardzo śmieszny żart.
Ty, ty, to czemu krzyczysz?
Może jednak nie był wcale śmieszny.
O mój Boże.
Myślę, że powinniśmy trzymać się razem i powoli podreptać do pokoju z trofeami.
Też tak myślę.
Bo jak już mówiłem, Kinger, Kinger yy, znajduje się w tym cyrku nie wiem od jak długiego i dlatego zwariował.
Co to było?
Co, co?
Co?
Też to usłyszałem.
Pewnie jakieś magnesy. Albo łódka.
E, łódka?
Co, cokolwiek to jest, musimy być bardzo cicho.
Ja...
Okej.
Okej, nie gadasz trzy po trzy. Ale z tobą to jest takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt pięćdziesiąt, no, racja. Mucha.
Co ty?
Mamy tu muchę.
Te, też ją słyszę.
Nie sądzisz, że to trochę hała? O, masz rację, mucha.
Mucha.
I mam cię. Chyba ją mam. Nie widzę dłoni.
To, to, to za nimi jest? On teraz wygląda jak ambush z, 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 z Doorsów.
Przepraszam, możesz głośniej? Nie do końca usłyszałem.
Muchę!
Wow! Te, teraz to się zaczyna robić
Dawaj, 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 dawaj!
Po mnie!
trochę, trochę straszne.
To chyba ta kreatora z tych taśm!
Dawaj, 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 dawaj!
No on faktycznie wygląda jak ambush z Doorsów.
O!
Ale z tymi oczami to już...
Jesteś piękna, skarbie.
To już niezbyt.
Mam to!
On się chyba zahipnotyzował przez to.
Chodź!
A, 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 tak!
Szybciej, szybciej!
Proszę się nie wychylać i zachować pozycję płodową, bo jedziemy w górę!
Nie, jadą w dół.
A? To nie góra! To, to wcale nie góra! Użyłaś dobrej wajchy! Nie!
Ja nie używam moich przygód, by torturować moich gości. Wszelkie męki, które sprawiam, są stuprocentowo przypadkowe. Jak każdy zbrodniarz wojenny.
Oni się, a oni się teraz kłócą.
Nawet o tym nie rozmawialiśmy! Te całe przygody wiszą mi jak staremu psu jaja.
To jaki masz problem, Zooble? Naprawdę próbuję sobie przypomnieć, ale ani ty, ani mój mózg mi nie pomagacie!
To ja. Pamiętasz? Ja nie lubię siebie. Nienawidzę tego ciała, nie cierpię tych wszystkich części wymiennych. Chcę po prostu znaleźć coś, co będzie pasować.
Aha.
O, tak! Teraz pamiętam, czemu nie pamiętałem.
Mhm.
To dlatego, że ten problem został już rozwiązany. Po prostu wymień niechciane części Zooble na jakieś lepsze.
Próbowałam znaleźć coś, co lubię, od kiedy tylko tu jestem.
Aha.
Więc wróćmy do przygód.
Zapomnij.
Zapomnij?
Zapomnij.
Tak, zapomnij.
Zapomnij.
Ale że co?
Caine, nikt nie lubi twoich głupich przygód.
No o tych przygodach! Chłopie!
Ha, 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 dobre, Zooble.
Ragatha jest za miła, by coś powiedzieć. Jax tylko lubi wkupiać resztę trupy.
Racja.
Gangle nic nie mówi ze wstydu.
Racja.
Kingera powaliło, a, a Pomni po każdej przygodzie przynosi coraz to nowszą traumę.
Racja. Racja. A pomnij?
O, Zooble, Zooble, Zooble.
Oj, racja, racja.
Tworzenie przygód to moja sztuka.
Ona jak... Ona już odkąd się tutaj pojawiła, to ona...
Istnieje tylko dla nich i tylko to umiem.
A, e, to, co mówisz, może implikować, że jestem słaby w jedynej rzeczy, jaką robię dobrze i to...
Przeżywa taką traumę, jakby jej mózg eksplodował.
<laughs> to, to by było.
Co się z nim dzieje? Co?
A to czy ja to w końcu miała być terapia?
Co się z nim dzieje?
A, tak! Musimy dotrzeć do sedna twoich zaburzeń behawioralnych. Pokażę ci parę bazgrołów, a ty mi powiesz pierwsze słowo, które przyjdzie ci do głowy.
Co było? No coś nie sądzę, żeby, żeby Kane się zabstrakcił.
Eee, co? O nie, co to za miejsce?
Nie jestem pewien.
Niemożliwe, żeby Kane się zabstrakcił, bo,
To jakaś piwnica.
bo on jest tym A I.
Wszystko potoczyło się o wiele gorzej, niż sobie wyobrażałem.
Nie to co Kaufmo.
Moja paranoja ogarnęła mnie z tak ogromną siłą, że przestałem być obrońcą mojej żony i teoretycznych dzieci. Każdy cień i każdy dźwięk był moim wrogiem. W końcu też zastrzeliłem moją lubą, myląc ją z tym potworem. To ironia, czyż nie?
Mhm.
Próbowałem ją przed nim chronić, a w rezultacie sam stałem się potworem. Pozostało mi tylko czekać, nie mając już czego bronić prócz mojej własnej duszy.
Bo on jest tym potworem?
Jeśli dożyję, zgładzę bestię, która odebrała mi wszystko.
Widzę, że ma shotguna. Wygląda obrzydliwie.
A może weźmiemy jego broń?
Jasne, jak dla mnie spoko.
No bo nawet w zwiastunie był Kinger z shotgunem.
Proszę, nie ożywaj.
Dobra, nie to nie.
<laughs> Co to było? To on żyje czy nie?
Mamy tylko dwa strzały. Nie zmarnujmy ich.
E, tia.
Zostań za mną.
Chyba rozumiem, dlaczego postawili kategorię wiekową trzynaście plus. Eee, faktycznie, faktycznie trochę straszne. No.
E, Kinger?
Ambush.
My myślę, że mamy problem też i to!
To też zostaw mnie. Poradzę sobie.
Ej. Strzela. Piu! I pipa. Zmarnował dwa strzały.
No. Nie poszło tak źle.
Łatwizna.
To znaczy zgładziłbym, gdybym nie wiedział, że potwór to tak naprawdę jeden z aniołów, boskich posłańców.
Co?
I że ktokolwiek go skrzywdzi, będzie zabrany wprost do najzimniejszego odmętu piekła, gdzie spoczywa ma dusza. Wybaczcie, drodzy słuchacze, ale potrzebuję żywej powłoki w celu ucieczki z Alei Przeklętych, a wasze ciała to moja jedyna szansa, by tego dokonać.
Eee. Co?
Poczekaj.
Jak on to nagrał, jeśli już był w piekle?
No właśnie.
A!
O nie!
A!
Weź puszczaj!
Jesteście gotowi? Bo kolejny wdech, który weźmiecie na dole, będzie tym ostatnim, a wasze ciała staną się moje.
Zostaw mnie!
Co?
Jak ja nienawidzę tych głupich przygód!
No. O. A reszta chce herbaty, pije.
Mmm, pyszna. Bardzo mi przykro, że twój mąż cię zabił i w ogóle...
Och, cóż mogę ci rzec? Mężczyźni nigdy nie byli zbyt mądrzy.
Ja jestem mądry.
Wiem coś o tym.
Jeśli spotka waszych kumpli, mam tylko nadzieję, że nie zanudzi ich na śmierć swoim gdraniem.
Wygląda na to, że Jax... Jax chyba coś przeskrobał.
Ten człowiek potrafi zmienić jedną prostą historyjkę w trzyaktową grecką tragedię.
Na pewno zapytam, jak ich zobaczę. Dzięki za herbatkę. Było nam naprawdę miło.
Ciekaw jestem, jak, jak ten duch pije herbatę, skoro, skoro wszystko, co duch weźmie, to...
Nie ma za co. Wpadajcie, kiedy tylko chcecie.
Tak zrobimy.
Nie wiem. Zresztą nieważne. Przejdźmy dalej.
Gratulacje, wy moje słodkie misie lubisie! Wybraliście drzwi pacyfistów i powinniście być dumni z tego, jacy świetni z was ludzie! Niestety, wciąż musimy poczekać, aż reszta z was zakończy swą przygodę, zanim dam wam pozwolenie, by wyjść.
Mhm.
Ciekawe, jak długo im zejdzie.
Mhm.
No nie za bardzo przypomina mi to piekło.
No racja.
Dosłownie trafiliśmy właśnie do piekła! Piekła! No jasne, że do piekła.
Wygląda...
Dlaczego nie miałabym być teraz dosłownie w piekle?
Hej, no spokojnie. Myślę, że jest sposób, by wyjść z tego cało.
Wygląda bardziej jak piwnica. Sala potępionych.
Poczekaj.
Hmm.
Pozwól, że rzucę okiem.
Jakieś duszki. Pozwól, że rzucę okiem. Dosłownie. Rzucił okiem.
Hej, na końcu tunelu są schody. To może się udać. Skoro nadal dychamy, to może my damy radę. Chociaż nadal się martwię słowami z nagrania.
Ja chyba po prostu pobiegnę.
Mhm.
Pomnij, stój!
Eee, Pomni? Coś, co, co się z nią dzieje?
Pomnij!
Ona opę... Opęta... opętana została. Własność.
Pomnij!
O. No tak.
Hej! Wyłaź z niej! Ty podła duszo!
Jezu.
Są żonki Kinga.
Jakiej żonki?
Hej, już ci lepiej?
Jakiej żonki?
Nie.
O.
Te dusze przyciąga cokolwiek żywego.
Jak tak, jak tak te oczy, tak, w- tak jakby...
Atakują, bo chcą stąd wyjść, tak jak i my.
Jak te źrenice tak e, wyglądają jakby, jak takie bazgroły, to, to już wiadomo, że jest zamartwiona.
Rany. I na co mi były te cztery lata studiów, co? Heh.
Czemu?
Czemu co?
Każdy dzień, jaki tu spędzam, to koszmar za koszmarem! Wiedziałam, że tak będzie! On chce, żebym cierpiała. Naprawdę jestem w piekle.
Nawet tak nie mów. To nie jest... No, w sumie teraz może i jest.
To jest piekło.
Zapomnij o tym. Co ty na to, żeby teraz odpocząć, skoro nic nas nie goni?
Mm. No. W sumie.
To moja wina, że tu jesteśmy, prawda?
O.
Bardzo mi przez to przykro.
No. Przykro.
Dlaczego nagle zachowujesz się całkiem inaczej?
Hmm. Hmm.
<laughs> Inaczej, no fakt. Zwykle nie pamiętam za wiele rzeczy. Ale zawsze, gdy jestem w ciemności, to wraca do mnie jedno wspomnienie.
Mhm.
Gdy moja żona się zabstrakciła.
Miał żonę?
Nie pamiętam dokładnie, jak to było, ale byliśmy razem w moim forcie.
Ojej.
Było tam ciemno. Ta ciemność jakoś ją uspokajała.
Ja, ja chyba dobrze pamiętam, bo jak tam w odcinku pilotażowym przechodzili przez różne drzwi,
Ostre, postrzępione krawędzie wygładziły się i nie wydawała się ani trochę groźna.
to były tam skreślone postacie i chyba widziałem prawie taką samą postać, kto, która wyglądała jak Kinger.
Nie była już tym, czym dawniej, ale była na tyle sobą, by dać się dotknąć ten jeden ostatni raz.
Czyli pozwoliła się dotknąć Kingerowi.
W ciemności zawsze wracam do tego jednego momentu.
Inaczej było z Kaufmo.
Miałeś żonę? W sensie tu w cyrku?
Chyba był zdenerwowany, że nikt się nie śmiał z jego żartów i, i zrobił taki rozpierdziel jakby.
Ta. Była zabawna, kreatywna, kochała owadoznawstwo. Bałem się owadów, ale ona mnie do nich przekonała. Ech, to wspomnienie nie jest zbyt miłe, ale jedyne, nad którym mam kontrolę. Wiem, jak można się czuć w tym cyrku. Czasami jest tam dość do bani.
Też, też mam takie przeczucie.
Co?
Też czasami sobie wyobrażam, że jak, jak mogłoby być w tym cyrku.
Ale nie musi. Niekiedy liczysz się dla innych ludzi. Dobre wspomnienia są potrzebne. Trzymaj się ich. I staraj się doceniać ludzi. Bo nigdy nie wiesz, kiedy znikną.
Ja zawsze mam dobre wspomnienia. Zwłaszcza podczas wykonywania moich czynności w życiu.
Najgorszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to sprawić, by ktoś tu czuł się niechciany.
Cieszę się, że tu ze mną jesteś.
Hm.
W sumie to Obłędny Cyfrowy Cyrk mógłby być taki trochę, trochę dziwny, trochę śmieszny, trochę pouczający.
Wiesz co? Myślałem o tym, co mówił baron. To szło... Kolejny oddech, który weźmiecie na dole, będzie tym ostatnim. Może da się przejść, wstrzymując oddech.
Cóż, myślę, że nie jestem w tym zbyt dobra.
Hmm. W sumie racja.
A co jeśli na chwilę przestaniesz o tym myśleć?
E, e, jak wrócimy już razem do cyrku, to wrócisz do bycia szalonym sobą.
Teraz trochę mi się zdaje, jakby Pomni była taka niebieska, fioletowa.
A o tym, co przeszliśmy, na bank zapomnisz, co nie?
Nie martw się o mnie. Póki ty pamiętasz, wszystko będzie dobrze. Jesteś bardzo silna, Pomni.
No.
I wiem, że na pewno dasz sobie radę. Trzymaj się mnie. Przejdziemy przez to razem.
Kurde.
Gotowa?
Nie dziwię się, dlaczego Cyfrowy Cyrk zdobył taką dużą popularność. Bardzo ciekawa animacja, po... śmieszna, pouczająca. Trochę dziwna, trochę straszna, ale i tak mi się podoba. O, Kinger zaczął się świecić. Może w kolejnych odcinkach i Pomni, i jakaś kolejna postać będzie kolejnym tym bohaterem?
O, Pomni, Kinger! Wszystko w porządku? Było strasznie?
W sumie to jest dobrze.
Mhm. Było strasznie.
Co tu się stało?
E, tym się nie przejmuj.
Tak, chyba zwariował i związali go.
Pomni była bardzo dzielna. To znaczy, chyba tak? Byłaś?
No była.
W pewnym sensie.
<laughs> Taki zapominalski.
Hej, Ragata.
Tak?
Chciałam ci tylko powiedzieć. E, dziękuję, że zawsze masz mnie na uwadze. Czuję, że nie za bardzo byłam ci wdzięczna za wszystko, co dla mnie zrobiłaś.
O, o, dziękuję, Pomni.
Racja.
Ja tylko chciałam wiedzieć, czy dobrze się czujesz.
Takie miłe to.
Zależy nam na tobie.
Pamiętaliście może o mojej masce?
Nie, zapomnieliśmy.
A teraz myślę, czy ta cała przygoda z Dzikim Zachodem była w ogóle dostatecznie angażującym wyborem.
E, w końcu...
Kurka rurka, wygląda na to, że wszyscy już skończyli i wracają do domu.
To w końcu Zooble jest na terapii, czy Caine jest na terapii?
Szybko, udawaj, że to zwyczajna sesja terapeutyczna.
Aha. <laughs>
Okej.
No i jak tam moje skibidi sigmy?
Ja... Nie, ja nie mogę. Skibidi. Co?
Dobra, sorry, na chwilę. Na chwilę tak się zaśmiałem. Przejdźmy dalej.
Więcej nas tak nie nazywaj.
No.
<laughs> Fajnie się bawiłaś na przygodzie z czubkiem?
Tak, e, właściwie nie było tak źle.
No już weź, Jack, daj spokój. Było fajnie nawet. No i koniec. Szczerze wam powiem, bardzo mi się podobał Obłędny Cyrk. Nie dziwię się, dlaczego zyskał taką dużą popularność. No bo faktycznie, według mnie Obłędny Cyfrowy Cyrk jest bardzo fajny, bo m- są takie morały, są śmieszne momenty. Nie, niepokoją mnie tylko przekleństwa, bo na przykład w pilotażowym odcinku Polacy dali trochę... Nie spisali się po prostu, bo przekleństwa było aż zbyt wyraźnie słychać. Tutaj się faktycznie postarali w tym, w tym trzecim odcinku. Jest trochę durne, to fakt, bo na przykład postacie zachowują się w dziwny sposób, yy, stosują, stosują dziwnych rzeczy do oceniania sytuacji i tym podobne. Ale muszę przyznać, że animacja y, jest bardzo, bardzo mi się podoba i pewnie wam też się podoba. No dobra, to już koniec y, reagowania. Jeżeli filmik wam się spodobał, napiszcie o tym koniecznie w komentarzu, dajcie lajka. Nie zapomnijcie także wbić subskrypcji na mój kanał, by dowiedzieć się o kolejnych filmikach. Mam nadzieję, że wam się spodobało, a my się widzimy niedługo.
Nie lubię koziego sera.